Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest B M W jeden E osiemdziesiąt siedem z jednostką napędową dwa litry benzyna, dwieście sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć kilometrów przejechane. Silnik chodzi, wszystko jest ok, poza tym, że świeci się kontrolka silnika. Taka troszeczkę nietypowa usterka. Nie nagr-, nie udało mi się niestety nagrać momentów wybudowy, e, diagnozy i tak dalej, co w tym samochodzie było. W każdym razie strasznie głośno chodził silnik. E, podejrzenie było nieszczelny układ wydechowy, na co... No i tak też wyszło, że układ wydechowy był nieszczelny. Pokażę Wam teraz może tylko, otworzę maskę, pokażę Wam, co już tutaj zostało zrobione. Ym, jeszcze część nie została założona. Tak jak widzicie, pod szybie całe wyleciało. E, tu musieliśmy dostać się do kolektora wydechowego i katalizatora. Wszystko leży na ziemi. Rozpórki na kielichy pościągane, tak jak wszystko widzicie. I teraz, moi drodzy, tutaj jest winowajca całego bałaganu. Zobaczcie, ktoś to tutaj już wcześniej kleił na, taś-, na, na pastę do tłumików, ale niestety nie zdało to egzaminu. Albo sam z siebie, ciężko powiedzieć. Katalizator w opłakanym stanie. Widać, że katalizator, zaraz włączę tylko lampę. O, widać, że katalizator już jest popękany i zapchany. Katalizator jest do wymiany. Jak do wymiany jest cały kolektor wydechowy. W tym modelu występuje oczywiście katalizator z całym kolektorem. O, tak to mniej więcej wygląda. Nie w tą stronę to położyłem, ale nieistotne, wiecie o co chodzi. Ym, tu są te uszczelki. O, to wszystko żeśmy już wydłubali. Sondy lambda już żeśmy wykręcili. Tu jest nowy pacjent. Sondy lambda mamy powkręcane i tak to będziemy też zakładać. Nie jest to część z oryginału, ale rzekomo jakościowo dobry katalizator. Kolega kupił sobie to sam, myśmy części nie organizowali, także zakładamy to, co dostaliśmy. Ym, komentarze, opinie na temat części od tego, od tego dostawcy, producenta. Ym, cieszą się dobrą opinią i z tego tytułu chłopak zgodził się, zgodził, zdecydował się kupić. Kosztował więcej jak te wszystkie inne podróby. Ym, kolega chciał całkowicie katalizator wyrzucić, nie idziemy w ten temat. Jak wiecie, jest to nielegalne, musi być założony katalizator bez dwóch zdań. I z tego tytułu zakładamy cały nowy katalizator.
Co więcej, co chciałem Wam pokazać. W komplecie z katalizatorem, troszkę bajzel, jak to zwykle przy takich naprawach. Mamy nowe uszczelki pod kolektor. Mamy nowe nakrętki miedziane na, na szpilki od, na szpilki od kolektora, które przychodzą tutaj. I tak to będziemy, i tak to będziemy wszystko montować. Za chwilkę zakładamy go. To wszystko tam trzeba jeszcze tylko delikatnie wyczyścić. Ym, te uszczelki poschodziły nam bez najmniejszego problemu. Przechodzimy do tematu, zakładamy katalizator. Co nieco jeszcze pokażę z montażu, jak będziemy przykręcać katalizator, jak będziemy to wszystko składać. Tam jeszcze był tłumik drgań w opłakanym stanie, ale kolega nie chce tego robić, powiedział, dojście jest dobre, jeżeli klęknie, zepsuje się całkowicie, będzie nieszczelny, to go wymienimy. Pokażę teraz może tak tylko króciutko, jak wygląda samochód. Auto jest troszkę po takich przeróbkach. Kolega jest fanem tej marki. Nie widać, auto jest dosyć mocno obniżone. Takie dosyć komiczne felgi, niebezpieczne przy podjeżdżaniu, przy krawężniku, wychodzą na zewnątrz, łatwo można porysować. Pozakładane, to widzicie spoilery na progach. Lusterki, lusterki, <laughs> lusterka założone od M-ki, kierownica lekko przerobiona. I co Wam powiem bardzo ciekawe, zaraz wezmę tylko kluczyk, zaraz Wam pokażę. Dla mnie troszkę partyzantka, może wygląda to fajnie. Powiedzcie sami, co o tym myślicie. Tak jeszcze tylko zanim siądę do samochodu. Tylny zderzak również. O, sportowy tłumik, końcówka tłumika założona. No tak samochód jest, że tak powiem, no w, w stanie wręcz idealnym. Jest bardzo zadbane auto. E, zresztą kolega dba o takie sprawy. Co chciałem Wam pokazać? Spójrzcie sami. Sondy lambda są odpięte, ale tu ma założony taki śmieszny, ale damy mu zapłon. Widzicie, pozakładane, pozmieniane. dwieście sześć, sześćset pięćdziesiąt sześć. O, jakieś takie wyświetlacze pozakładał do niej. Nie jest to to auto na obrazku, no ale... Dobra, także co? Tyle w temacie. Wyciągamy klucz. Wychodzimy z samochodu. Całe bebechy. Podniosę teraz auto do góry, pokażę Wam tylko, jak to wygląda od dołu, jakie jest dojście.
Tak, moi drodzy, tak jeszcze pokrótce. Widzicie, dociski hamulcowe pomalowane na żółto. Felgi założone B B S A. Tu ospoilerowane, że tak powiem. Włączmy lampę. O. Tu jest ten tłumik drgań, jak widzicie. Siatka już jest całkiem pęknięta. On, on jest szczelny, on urwany nie jest. I teraz miska olejowa już dosyć mocno przegnita. Tam mamy... Zaraz ja postaram się wsunąć kamerę tam do środka. O, tu mamy miejsce na kolektor. Na kolektor wydechowy łącznie z katalizatorem. Tak to furmanka od dołu wygląda. Ogólnie auto suche. Nie ma tutaj wycieków. Poza tu takim drobnym poceniem. Ale ten przebieg, no niestety, no już nie można oczekiwać też od tego, że to będzie wyglądało jak nowe. No i tyle, moi drodzy. No co, my przechodzimy do roboty. Działamy z tematem, zakładamy to ustrojstwo, kasujemy błąd, nowe uszczeleczki przychodzą, nowe y, y, nakrętki, tak jak widzieliście. I tyle. Jak już będzie po, po, to wszystko po sprawie, to, to znaczy po sprawie, po zabudowie, zrobię krótką aktualizację. Filmik będzie bardzo krótki, bo to jest tylko, tak mówię, na, na <laughs> pierwsze wideo po dłuższej przerwie. Bo jakoś tak to mi wyrzuty sumienia były, że dłuższy okres czasu nic się, nic się nie wrzucało na kanał. Um, tyle z mojej strony na chwilę obecną. Słyszymy się ponownie przy aktualizacji, przy montażu katalizatora. Uszczeleczki mamy założone. I wjeżdżamy z katalizatorem do środka. My już mamy katalizator w środku. Wjedziemy? Wjedziemy. I teraz co wam powiemy? Powiemy wam tak. Najpierw szpilki poszły w głowicę. Te uszczelki, co widzieliście, poszły okrągłe na kolektor i dopiero wkładamy wszystko na szpilki i dociągamy. I fajnie pasuje. Także no jest to zamiennik, ale dobry zamiennik, bo nam fajnie wszedł, fajnie pasował. Jutro jeszcze tutaj będziemy wymieniać. Kolega się zdecydował, żeby wymienić mu tłumik drgań. To mu też to wymienimy. Kupimy odpowiedni. No i tyle. Spadamy, lecimy do domu. Troszkę odpocząć, jutro kończymy. Taka malutka uwaga, wzmianka. Na początku wideo widzieliście w którejś tam minucie, nie wiem, że sondy lambda były przygotowane już, wkręcone w tym nowym katalizatorze, yy, kolektorze wydechowym.
I tak dalej, ale niestety przy montażu, przy wsadzeniu jego tutaj do środka trzeba je z powrotem zdemontować, bo przeszkadzają, jest bardzo niewygodnie, zahaczają, żeby ich nie uszkodzić. Teraz na samochodzie mamy tutaj, jak widzicie, o tu jest dziura, mamy miejsce, żeby sondę lambda wkręcić i nie będzie z tym najmniejszego problemu. Zaraz tylko pokażę. O, tu jest to miejsce na sondę przed katalizatorem i tu macie miejsce za katalizatorem. Także miejsca jest wystarczająco, można to zrobić. I teraz co? Tłumik drgań. Tutaj mam taką sztukę. To sobie odebrałem. Dopasujemy to, tak jak widzicie, o. Trzeba będzie to przyciąć w tym miejscu, mniej więcej obciąć, bo ten jest troszeczkę dłuższy. O, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Jeżeli nie będzie mi pasował, ja sobie wziąłem tego troszkę więcej. Tu mam jeszcze jedną, krótszą, ale ta będzie, podejrzewam, za krótka. Zaraz sobie to sprawdzimy. Zaraz będę to obcinał i wspawywał. No, mogłoby to być, ale średnica jest troszkę przymaława. Ta jest troszkę szersza. Obspawam to zaraz. Ten uchwyt zostaje z tego starego tłumika drgań, bo jest to ym, razem skręcone na dwie śruby. A jeśli ten nam nie będzie pasował, to tu mam takiego dużego kulfona. O, ale duży kulfon będzie chyba za duży. No z tymi, z tymi tłumikami, no ten będzie za duży. Widać, że on jest większy. Za średnica może być dobra. To tam się obspawa, to nie jest problem, tylko on tutaj będzie. Podejrzewam, że ten średniej, średniej wielkości, czyli, czyli tutaj ten będzie nam pasował najlepiej. Będzie najmniej roboty, żeby go, żeby go obspawać. Także ja obcinam to wszystko. Sorry, że tak biegam i tak obraz się trzęsie, ale niestety. Ja obcinam sobie to, chlasnę w tym miejscu i będę to wszystko spasowywał. Wezmę to na ziemię, najpierw ospawam sobie na ziemi to wszystko na, na imadle ten uchwyt, a to już pospawamy sobie tą końcówkę na samochodzie. Zawsze będzie można to przyciąć, dopasować, równo ustawić, w jakiej ma być pozycji. Pokażę to tylko na samym końcu, jak już będzie pospawana, pospawany nowy tłumik drgań. Także ja chlastam, wyciągam go i składamy to do kupy. Chłopcy i dziewczęta, tak to wygląda po zabudowie.
Nakrętki są tutaj e, na łączeniu miedziane. Tu jest oczywiście pomiędzy uszczelka założona. Tu jest spawana ta nowa, ten nowy tłumik drgań. E, Prysnęliśmy te spawy tylko e, czarnym sprayem na osiemset stopni na temperaturę. Tak, tylko zakonserwowane, żeby to za szybko nie gniło. Tak wygląda to całościowo. To już mamy skończone. Kat założony, wkręcamy sondy lambda i składamy to wszystko. Paluszkiem pokażę. Tu już też jest załapane. Tak to wygląda mniej więcej. A więc wsiadamy do furmany. Ojo. I zapalamy. Kluczyk, kluczyk. Gdziesik był, jest. No teraz auto chodzi dobrze. Jeszcze musimy zgasić serwis. I już nie furczy i nie pryka. Ok, wszystko skończone. Błędy wykasowane. Już pierdół i detali Wam nie pokazałem. Całe bebechy i rzeczy, które zostały wymienione, leżą tutaj na ziemi. Tu jest ten tłumik drgań. Uszczelki, uszczeleczki. Gdzieś tam jeszcze jedna nam zginęła. Gdzieś się zapodziała. Katalizator, który został urwany. I to jest na tyle. Także e, cóż więcej. Ostatnie wideo z dnia dzisiejszego z tej naprawy. Pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie. Zapraszamy na kolejne i do usłyszenia.